Ja wchodzę z tobą.
Ej chuj. Chuj za jakieś auto. Szybko chodź. Czekaj, trzeba to ogarnąć. No ogólnie mało to wyposażenie, ale mamy kilka rzeczy. Z tej strony DawidekExplorator. Dziś jesteśmy na Urbexie. Tutaj właśnie przed nami jest Urbex, ze mną jest Seba Urbex, Marcel na Urbexie, no i Kacper Urbex, więc do niego do wszystkich linki macie w opisie.
Zmodowaną taką.
My wchodzimy, no i zapraszam was do oglądania.
Ja wchodzę z tobą.
Ej chuj. Chuj za jakieś auto. Szybko chodź. Czekajcie. Siemanko. Tam jest pies na terenie. My ogólnie ogarniamy temat. Jak nie wejdę tak, albo tak może wejdę. Ej, jest jakieś wyposażenie. Słyszysz? Dobra, czekaj, może wyżej jest prąd, ja wbijam. Czekaj, trzeba to ogarnąć.
Ja to nie wiem, czy ja wejdę.
Czekaj. Czekaj, musisz mi podać rękę. Podaj mi rękę. Przytrzymaj mnie, przytrzymaj mnie. Trzymaj mnie, czekaj, trzymaj. Dobrze? Trzymaj mnie, trzymaj mnie. Dobra, wbijam. No już. Dobra, chodź. O. <laughs>
Nie.
Dobra, ja nagrywam. Dawaj. Jestem jebany, dobra.
Mi się chyba nie chce, wiesz?
Jest jakieś wyposażenie duże.
Duże?
No, znaczy małe, ale to jakieś, nie wiem, zobaczę, czekaj. Dobra, siema. Jesteśmy już na budynku. No ogólnie mało to wyposażenie, ale mamy kilka rzeczy, no, które warto by się przyczepić, na przykład jakiś tutaj kask, jakiś taki coś, jakiś zabawkowy telefon. O, patrzcie. No powiem wam tak, no domu ogólnie nie zobaczyłem. Nie wiem, jak on wygląda. Ogólnie wbiłem tu przez przypadek. <clears throat> Bardzo szybki przypadek. Patrzcie, tu mamy w ogóle sierpy. Mamy dwa sierpy. Mamy tutaj jakiś... Co to jest? To jest jakiś kask, święte obrazki, jakiś kamień w ogóle, też obrazy. Zobaczcie, tutaj kolejny sierp. Jest z nami też Marcel Urbex, który trochę podpił sobie.
Siema.
Siema. <laughs> Nie mogę w typa. W ogóle weszedł tak upo wejściem, ale zobaczcie sobie w ogóle na to. Tutaj jest... Ej, liczniki by działały. Trzeba znaleźć tylko dwa te.
Ja nie wejdę już.
Słyszysz? Znajdź tylko dwa te. Chodź, zobacz. Znajdź te dwa. Musisz znaleźć te dwa. Jak znajdziesz, podłączasz. Co?
Ale gdzie?
Co?
No nie dam rady wejść.
Ale powiem ci, no tu nie ma, nie będzie prądu, ale mógłby być, jak znajdziemy dwa przekrętła. Dobra, stary, ale mega, mega wiesz co?
Nie, nie ma szans.
Zobaczcie sobie to, mamy stary termometr nawet. No i teoretycznie możliwe, że działające. Tutaj zamknięte. Możliwe, że działające, ale jak widzimy, tutaj się normalnie pokazuje. Liczby aktualnie niestety nie ma. A to z tego względu, bo no jak można się spodziewać, właściciel tutaj wytegował, żeby prądu nie było. No bo wiadomo, to jest część, no jeszcze tu mamy tak perkusję. Mam tu perkusję. Normalnie się tutaj bije. No powiem wam tak, no dom jest w miarę zachowany jak na opuszczony. No widać, że tu jesteśmy po prostu chyba drugi raz. A, witam w ogóle. Pewnie jeszcze pod koniec foto sobie. Ogólnie mega dom mi się podoba wizualnie. Sprawdzimy coś na górze, co wy na to, widzowie. Co jest na górze, bo widzę, że tutaj trochę rosną te pajęczyny, ale na górze nic ciekawego nie jest, tylko rosną pajęczyny. No i właśnie się w nie wplątałem. Ach, nie wiem co widzicie. Ja czuję pajęczyny dużo. Więc ja to se teraz ściągnę trochę, więc przepraszam widzów za trochę tych. Dobra, powinienem ściągnąć. Ogólnie cały urbex jest, no, w zachowanym stanie, nie? Widzicie, piec kaflowy nawet tu jest, jak widzimy. Niestety to już chyba zdążył ktoś wejść i go rozwalić. Tutaj się strop zawala, jak widzimy. Gdzieś się łamie. No i co, fajny urbex? Tutaj mam jakieś szafeczki, oczywiście pogrzebemy sobie trochę, żeby przerzucać ten odcinek. Ale kurde, szkoda, że tu prądu nie ma. Jakbyś stary znalazł te dwa, wiesz, przekrętła, to byś chłopie na spokojnie przytegował, chłopie, i miałbyś prąd na spokojnie. Ale widziałem, ja tutaj już byłem, więc tutaj na pewno nie ma, u góry nic nie ma ciekawego. Tak dosłownie jedynie dół jest. Prądu nie ma, a szkoda mega, że prądu nie ma. Tutaj też, tutaj był pewnie jakiś ten umywalka, bo mamy przeprowadzone tutaj rury, jak widzimy. Pewnie po zostaniu opuszczonym ten dom oficjalnie, jak widzimy, został opuszczony, ale to dobrze, to dobrze. Widzimy tutaj jeszcze jakieś wyposażenie w stylu tych innych duperel. Najgorsze jest to, że jest dzisiaj dzień, można tak powiedzieć, ten i właśnie zapraszam was na kanał Marcel na Urbexie, tutaj jest Marcel, zapraszam na kanał, macie w opisie, no i ogólnie tutaj też ciekawe rzeczy, jak mamy tu takie, w ogóle tu takie jakieś... Nie!
<laughs> Jest tutaj brandy. Branda. Orężada. Tutaj mamy też chyba coś ciekawego, ale niestety zamknięte. Więc tutaj możliwe, że tu jest coś pochowane na ten, ale w ogóle zobaczcie sobie na te wszystkie ganki itp. itd. Ale mamy też inwestycje. No ja ogólnie wiem, że raczej tutaj nie będzie prądu, ale by działał, działałby, widzicie? Działałby, więc też szkoda trochę tego domu, bo nie ma prądu. No ale widzicie, nieraz po prostu jest tak, że nie ma prądu, no cóż. Ale dzisiaj troszeczkę, powiem wam, hardkorowo było. Mam nadzieję, że nagrałem, jak to wbijałem, bo na serio przez taką małą szparkę musiał mi ktoś pomóc. Ten to w ogóle wbijał profesjonalnie.
To
Co to jest?
z 1927.
O kurde. To dopiero właśnie tutaj on grzebie troszeczkę sobie. Są w ogóle jakieś świece stare. No ja ogólnie będę już... O kurde. A trzeba uważać na żlandor, żebym nie spadł. Ja ogólnie będę już kończył, bo dom niestety jest mały.
48.
Widzimy się w następnym kolejnym odcinku, który już będzie niedługo. Siema.